No siema widzowie, jestem Sleep, a dzisiaj pokażę wam, jak w prosty sposób podkręcić komputer w grze PC Building Simulator. A więc odpalamy, wchodzimy do BIOSu, mamy OC procesora, tu lecimy od razu 1.7. Ja mam podkręcić do ilu? 3978. Lecimy tym. Damy na 4 koła, why not? Od razu XMP. Włączymy, ale to nic nam nie da w sumie. Zastosowywujemy. Chyba nie powinien się grzać, jaki to jest procesor. Te się grzeją. Dobra, ciul, może klient uzna. Pluska nam nie wywaliło, oczywiście. Możecie próbować schodzić z tym, z napięciem niżej, jeśli się da. Może wam to pomoże z temperaturami. Mi ostatnio nie pomogło, to mam to teraz w dupie.